Nie, więc
Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Jest poranek. Ja miałam noc fatalną. W sumie, jak już Wam wcześniej wspominałam, ja w ogóle ostatnio po prostu cierpię na bezsenność. No ale wczoraj tak mi się udało, że już wieczorem zasypiałam, było już po dwunastej. Myślę sobie, że będzie wszystko ok. I się okazało, że mój pies się źle poczuł, więc po północy wychodził na dwór. Brzuch go ewidentnie bolał, więc strasznie mi było go szkoda, bo cierpiał. Ale widzę, że już dzisiaj rano jest lepiej. Także przez północ żeśmy chodzili, go wypuszczali i się nim zajmowaliśmy. Później, kiedy już trafiłam do łóżka po drugiej, słyszałam hałasy, że synuś łazi. Przywędrował do łóżka, więc znowu się rozbudziłam. No i słuchajcie, o siódmej rano <laughs> obudziła mnie głośna muzyka, bo się okazało, że dzieciaki zeszły na dół i Alexa się włączyła i włączyła ostatni mój utwór, który grałam na, na Spotify. Więc musiałam zejść, dzieciaki do góry, wysłać z powrotem. E, <laughs> no i wychodzi na to, że spałam praktycznie, nie wiem, może z pięć godzin, więc jestem zmęczona, jak zwykle budzę się z bólem głowy przez to. E, no ale tak to już jest, więc, więc z tego co się orientuję, to wiele z Was też cierpi na bezsenność. Wydaje mi się, że to jest to spowodowane po prostu tą sytuacją taką, no niecodzienną. To nie jest tak, że ja siedzę i oglądam wiadomości, natomiast wystarczy, że właśnie tak jak teraz rano włączę sobie telewizor, włączę sobie mm, wiadomości, sprawdzam, co się dzieje. E, najnowsze wytyczne są, teraz wprowadzili chyba zakaz w ogóle wychodzenia z domu i zgromadzeń, więc, e, więc z jednej strony ja jestem za tym, ponieważ widziałam, że w ogóle ludzie są na placach zabaw, wiecie, kolejki do banków, kolejki do, na pocztę. Wydaje mi się, że to naprawdę nie jest to dobry pomysł, więc, więc osobiście jestem za tym zakazem chyba. No nie wiem, może łatwo mi powiedzieć, dlatego że, że nie mam takiej potrzeby widocznie. No ale nie chciałabym nad tym się tutaj yy, rozgadywać. Po prostu pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda moja poranna rutyna. Teraz popijam sobie szklaneczkę ciepłej wody, zaraz zabiorę się za pościelenie łóżka, e, pójdę do łazienki, e, obmyję się i lecę przygotowywać dzieciakom śniadanie.
mam bazę i tutaj.
No wow!
Na ciebie i na ciebie.
Dla mnie?
To na tatę, to na ciebie.
Idziemy właśnie do łazienki, teraz zrobić poranną pielęgnację. Uff, światło się zmienia, e, bo chciałam Wam pokazać, jak wygląda moja poranna pielęgnacja oraz czego obecnie używam. A to za przeproszeniem, co to jest? Kurde. Jakaś farba. O rajuniu. No dobra, dlatego tak cicho siedzieli. <laughs> Bo słuchajcie, po moim ostatnim filmiku z gadżetami e, odezwała się do mnie firma, która zaproponowała mi e, wypróbowanie nowej szczoteczki do twarzy, która działa właśnie na zasadzie sonicznej, takiej jakiej e, ja dotychczas używam, natomiast ta szczoteczka jest dużo tańsza. E, no i mm, ja mam tutaj właśnie dzisiaj taką szczoteczkę, którą używam od kilku tygodni, ją testuję e, i chciałabym właśnie Wam pokazać, w jaki sposób ona wygląda, na jakiej zasadzie ona działa. Dlaczego również jest warta uwagi? No przede wszystkim fakt, że jest kilka razy tańsza od tej mm, oryginalnej. Także mam tutaj pudełko przed sobą, specjalnie zapakowałam, żebyście widziały, jak to wszystko wygląda. Opowiem Wam trochę o niej, a na koniec tego vloga powiem Wam, co trzeba zrobić, żebyście taką szczoteczkę również otrzymały dla siebie, bo mam jedną dodatkową, którą będę mogła się podzielić właśnie z którąś z Was. Kiedy tylko otrzymuję takie propozycje, to oczywiście jestem za, byście Wy same mogły również przetestować te rzeczy. No i wiadomo, że drobny prezent każdego ucieszy. Także ja tutaj mam przed sobą właśnie to pudełeczko, wygląda to w ten sposób. Jest to szczoteczka w Xiaomi. Jak wiecie, że ja ostatnio bardzo polubiłam tą firmę, mam również wagę, mam również odkurzacz tej firmy i tutaj jest ta szczoteczka, nazywa się ona DOCO. Także zaraz razem otworzymy to pudełko, zobaczymy, jak to wszystko wygląda i przetestujemy ją wspólnie. Pokażę Wam, w jaki sposób ja jej używam, no i jak ona działa. Mamy pudełko i wewnątrz, słuchajcie, wygląda to w ten sposób. I co już na wstępie mi się bardzo spodobało, to fakt, że szczoteczka ma dodatkowe etui. Ono jest bardzo przydatne, jeżeli gdzieś podróżujemy. Wiecie, wsadzamy do kosmetyczki i ona się po prostu nam nie brudzi, więc to jest bardzo fajny pomysł. Taki innowacyjny, prosty, ale naprawdę bardzo przydatny. Ja otrzymałam szczoteczkę w kolorze różowym. Zobaczcie, kształtem ona przypomina takiego pączka, takiego donata. Jest to szczoteczka wykonana z silikonu, również szczoteczka soniczna. Co ją wyróżnia, to fakt, że ma dwa silniczki i tutaj ma różne wypustki. Różne wypustki służą do czyszczenia różnych rejonów twarzy. Ja powiem szczerze, że nie do końca jakby się do tego stosuję, chociaż mimo wszystko już anatomicznie w jaki sposób w ogóle układamy dłoń i w jaki sposób myjemy buzię tą szczoteczką, to sprawia, że te grubsze włoski wykorzystujemy właśnie do mycia okolicy nosa i strefy T, bo te grubsze wypustki są po prostu bardziej mocniejsze i na pewno działają troszeczkę silniej i mocniej od tych delikatnych. Także zobaczcie, Jak ta szczoteczka wygląda. Także widzicie, że tutaj te wypustki są troszeczkę grubsze, a tutaj wewnątrz one są cieńsze. Więc te wypustki znajdują się po jednej i po drugiej stronie, więc możemy sobie po prostu manewrować i myć buzię tak, jak nam wygodnie. Coś, co mi się bardzo fajnie wydało, to właśnie ta dziurka, bo mm, przez to utrzymujemy tą szczoteczkę w dłoni, ona się nie wyślizguje i jest to naprawdę fajne i praktyczne rozwiązanie. Także tyle o tej szczoteczce. Aha, co jest bardzo ważne, słuchajcie, że szczoteczka jest wodoodporna, więc możecie ją używać pod prysznicem i w kąpieli. E, tutaj jest ładowanie i jedno takie ładowanie wystarczy naprawdę na długi czas, więc w komplecie dostajecie kabel U S B, podłączacie to sobie tą szczoteczkę na kilka godzin na początku i później cieszycie się użytkowaniem jej przez kilka ładnych tygodni, jak nie nawet miesięcy. Oczywiście to wszystko zależy. E, także moja szczoteczka jest w kolorze różowym, widziałam, że chyba są jeszcze w kolorze czarnym, słuchajcie, i one są chyba przeznaczone dla mężczyzn. No nie wiem do końca, oczywiście wszelkie informacje podlinkuję Wam w opisie filmu poniżej, jak również linki, gdzie możecie tą szczoteczkę kupić oraz zapewne będzie jakiś kod promocyjny. Na pewno jedna z Was otrzyma tą szczoteczkę ode mnie w prezencie, ale oczywiście e, poczekajcie do końca filmu, muszę wymyślić, co trzeba zrobić, żeby tą szczoteczkę otrzymać. A teraz słuchajcie, przejdę do pielęgnacji e, i bardzo się cieszę, że w sumie ten filmik dzisiaj kręcę, ponieważ e, przyszła do mnie nowa seria mm, pielęgnacyjna. Ja dzisiaj będę próbowała sobie BioHydra. Jest to seria przeznaczona dla każdego typu cery, która po prostu fenomenalnie nawilża skórę. Żeby nie skłamać, mam tutaj ściągawkę, co tutaj się znajduje. Oczar wirginijski, liście i gałęzie tego krzewu uprawiane na południu Francji zgodnie ze standardami rolnictwa ekologicznego, nawilża, łagodząc, zmiękczając, tonizując, odświeżając i odżywiając wygląd skóry. Ja już tego używam drugi dzień dzisiaj będzie. Jest tutaj również opatentowana woda komórkowa z rośliny zwanej Carpobrotus edulis. Pomaga intensywnie nawilżać i utrzymać zasadnicze nawilżenie skóry. Oraz mamy tutaj w składzie aloes, który jest pozyskiwany w zrównoważonym procesie zawierającym witaminy i minerały, które są pobierane z wewnętrznej części liścia. Pomaga nawilżyć i ukoić skórę, by wspierać jej naturalną zdolność do utrzymywania zdrowo wyglądającego blasku. Także wszystko powiedziałam. Przejdziemy teraz do demonstracji, w jaki sposób oczyszczam skórę przy pomocy właśnie szczoteczki DOCO. Najpierw sobie zwilżę twarz i produkt możecie tak, albo nałożyć bezpośrednio na ręce, wmasować w skórę i później użyć szczoteczki, albo możecie nałożyć bezpośrednio na szczoteczkę. W związku z tym, że ja nie jestem teraz pod prysznicem, bo przeważnie wykonuję pielęgnację pod prysznicem wieczorem przy użyciu szczoteczki, dlatego dzisiaj po prostu nałożę sobie produkt bezpośrednio na szczoteczkę, żeby nic mi nie ściekło. Ale czekajcie, założę jeszcze opaskę, żeby nic mi się tutaj nie pomoczyło. <laughs> Taką śmieszną kupiłam w T K Maxie jakiś czas temu.
Dobra, zaczynamy. Bierzemy sobie odrobinę żelu na szczoteczkę. Zaczynam przeważnie od środka twarzy, od nosa i tutaj właśnie skupiam się na, tutaj na listkach nosa, na grzbiecie, bo tutaj najwięcej powstaje mm, zaskórników. Jak wiecie, ja mam tendencję do czerwieniącej się twarzy, do właśnie zaskórników, więc takie dogłębne oczyszczanie jest dla mnie jak najbardziej wskazane. E, pojawiały się takie mm, zastrzeżenia, czy można taką szczoteczkę używać codziennie. Mi się wydaje, że to wszystko zależy od naszego typu skóry. Ja osobiście używam jej codziennie i jestem zachwycona, bo bardzo lubię takie dogłębne oczyszczanie i mi to jak najbardziej służy. Natomiast jeżeli Wy macie delikatniejszą cerę, no i czujecie, że nie do końca jest to słuszne, że nie służy Wam mycie codziennie, to możecie oczywiście spróbować myć co drugi dzień. I zobaczcie, ona się wyłącza po dwóch minutach. Włączam sobie jeszcze raz. Trochę się tutaj z Wami zagadałam. Tą szczoteczką oczywiście możemy myć i szyję, i dekolt, wtedy efekty będą najlepsze. Czekajcie, wezmę tą pianę, bo mam wrażenie, że mam wąsy, jak do Was gadam. <laughs> Przeważnie szczoteczki używam jednak wieczorami po tym, kiedy chcę się pozbyć resztek makijażu i dogłębnie oczyścić skórę. Natomiast są takie poranki, kiedy po prostu budzę się i czuję, że moja skóra potrzebuje dodatkowego oczyszczenia, kiedy widzę, że ona się świeci, kiedy jest to sebum, po prostu noc była ciężka, to wówczas wtedy rano również używam takiej szczoteczki. Oczywiście do twarzy używam jednorazowo takich ręczniczków, ja mam ich kilka w szafie i po prostu później wrzucam do prania i raz w tygodniu piorę takie ręczniki, więc dużo wygodniejsze korzystanie właśnie z takich malutkich ręczniczków niż z tego dużego. Po prostu nie chciałybyśmy używać tego samego ręcznika, którym wycieramy ręce, którym wycieramy stopy. Wydaje mi się, że e, fajnie jest posiadać mały ręczniczek przeznaczony tylko i wyłącznie do twarzy. Także dobra, ja sobie osuszyłam twarz i teraz przejdę do reszty pielęgnacji. Buźka jest dogłębnie oczyszczona, więc teraz spryskam twarz tonikiem. Jak wiecie, ja nie pryskam tak na twarz, tylko spryskam raz, maksymalnie dwa na rękę, masowuję i wklepuję w skórę. Teraz przejdę do serum intensywnie nawilżającego, które właśnie ma w swoim składzie ten aloes, tą opatentowaną wodę z tej śmiesznej rośliny, której nazwy nie pamiętam. I słuchajcie, w ogóle ten, ten serum jest w formie takiego żelu, takiego kremu, taki, taki bardzo śmieszny. On tak jakby miał bąbelki w sobie, więc zobaczcie, jak to wygląda.
Nakładam sobie jedną pompeczkę, oczywiście rozcieram w rękach, no tak jakby i delikatnie wklepuję. Więc jest to intensywne nawilżenie, a e, co, czego ja się dowiedziałam tak naprawdę, kiedy zaczęłam się tym interesować tak bardziej, kiedy zaczęłam chodzić do kosmetyczki, kiedy ona zaczęła badać moją skórę, jak wiecie, ja uczęszczam do enklawy e, regularnie, to się okazało, że moja skóra po prostu była odwodniona, bo mm, czasami, kiedy nasza skóra się przetłuszcza, wówczas stosujemy kremy, które są matujące, jakieś matujące pudry i tak dalej, a tak naprawdę co powinnyśmy zrobić, to po prostu intensywnie ją nawilżać. I kiedy ja zaczęłam intensywnie nawilżać swoją skórę, no to efekt był rewelacyjny, więc taka seria BioHydra jest przeznaczona dla każdego typu cery, która po prostu potrzebuje nawilżenia. Więc mi się wydaje, że fajnie jest posiadać w swojej kosmetyczce różne mm, produkty na różne zapotrzebowania skóry, bo to nie jest tak, że przez cały rok mamy taką samą cerę, wiecie, że mm, jak już mam cerę tłustą albo suchą, to ona już taka zawsze będzie. Nie, ten rodzaj naszej skóry zmienia się ze względu na porę roku, ze względu na nasze odżywianie, na to, jaka jest nasza odporność i tak dalej, i tak dalej, więc musimy ją obserwować i po prostu dostarczać jej to, czego ona w danej chwili potrzebuje. Więc kiedy będę czuła, że moja skóra potrzebuje ekstra dodatkowego nawilżenia, to wówczas będę sięgała właśnie po tą serię BioHydra. I na koniec przejdę do kremu nawilżającego. On jest w postaci takiego a la puddingu, więc jest to taki żel, krem bardzo fajnej konsystencji, która szybko i fajnie się wchłania i idealnie nawilża buźkę. Także ja używam dzisiaj drugi dzień. Zapach jest taki bardzo subtelny i delikatny, ale to nie jest bezzapachowy produkt, jak większość produktów Arbonne. Ten ma taki delikatny zapach. Także nakładam sobie na buźkę i delikatnie wmasowuję. Dobra, czyli co? Pielęgnacja gotowa. Teraz mogę przejść na śniadanie i zabrać się za robotę, bo mam sporo zaległych maili, trochę się dzieje, więc zabiorę Was ze sobą. Skoro pielęgnacja zrobiona, to szybko oczywiście <laughs> muszę wpaść do pralni, wstawiam pralkę, no bo jakby inaczej dzieci mimo wszystko brudzą. Dobra, dzieciaki zajęły się chwilę zabawą, więc ja wykorzystam moment na zrobienie makijażu. Generalnie już bym nie robiła tego makijażu dzisiaj, ponieważ siedzę w domu, ale że chciałam Wam pokazać właśnie jakie nowe szminki zamówiłam i chciałam właśnie się pomalować nimi tutaj z Wami, bo rozmawiałyśmy właśnie na Instagramie, chciałybyście zobaczyć te kolory szminek, jak one wyglądają na ustach, w jaki sposób się aplikują i jaką mają konsystencję, więc ja pokażę Wam te szminki, które ostatnio zamówiłam. Mam tutaj jeszcze błyszczyk.
E, zrobiłam prawie makijaż do końca, ale zapomniałam jeszcze o oczach, więc przygotowałam sobie buzię. Jak wiecie, do... Jak oczywiście się domyślacie, do makijażu użyłam produktów marki Arbonne, natomiast użyłam nowego podkładu, znaczy tego samego podkładu, ale w nowym odcieniu, to jest odcień Buff. To jest troszeczkę jaśniejszy i powiem Wam szczerze, że on jest idealny z odcieniem mojej skóry, więc jest fajny właśnie na taką porę teraz przejściową. Pewnie jak zacznę się troszeczkę bardziej opalać, mimo że nie opalam twarzy, to, <clears throat> to zacznę mieszać go sobie z tym odcieniem Neutral Beige. W każdym razie ten odcień Buff jest naprawdę fajny dla osób z średnio, ze średnio jasną karnacją, bo usłyszałam właśnie o tym odcieniu od wizażystki, która po prostu malowała modelki na pokazie i powiedziała: Beata, słuchaj, musisz zamówić ten odcień, bo on praktycznie sprawdza mi się do wszystkich modelek, więc dlatego jej, dlatego jej zaufałam. Dziękuję Ci bardzo, Justynka, i faktycznie sprawdza się genialnie. Instagram Justyny, wizażystki, podlinkuję Wam również w opisie filmu poniżej. Co się stało, kochanie? Czemu Ty płaczesz?
Tamte z pieniążkami.
W tamte... A, w Monopol? Dobra, to zaraz mama skończy i pójdziemy grać w Monopol, ok? Dobra, daj mi jeszcze pięć minut.
A będziesz, a będziesz, a będziesz pieskiem?
Mogę być pieskiem, nie ma sprawy. Także, muszę się, także jak słyszycie, muszę się pospieszyć, bo, mm, no bo długo nie wytrzymują sami. Uff, o rajuniu, nie było mi kilka minut e, i już wszystkie gry są po prostu na podłodze w salonie wywalone, więc muszę się spieszyć. Mam tutaj takie malutkie lustereczko powiększające, które bardzo fajnie się przydaje właśnie do wytuszowania rzęs, więc szybko wytuszuję rzęsy i zrobimy wspólnie usta, bo, bo w końcu o to w tym wszystkim chodzi. Mm, ja mam tutaj ten tusz, on się nazywa Speak Volumes i powiem Wam szczerze, że takiego do każdego tuszu potrzebowałam czasu, żeby się przyzwyczaić. No i teraz go bardzo polubiłam i uwielbiam wręcz, bo bardzo fajnie mm, nadaje objętości rzęsom. Poza tym jest tutaj biotyna, więc przy okazji mm, sobie te rzęsy odżywiamy. Nałożę szybko, cieniutką warstwę. Już się upaprałam, bo chcę to zrobić szybko. Ale ten tusz naprawdę jest fajny. Co? Pokażesz nam? Które dzisiaj wybrałaś?
Takie.
A jakie to są perfumy?
Chanel.
Chanel. Fajne są?
Tak.
Takie bardzo delikatne, nie? I co w sumie dzisiaj jak psikałaś? Chciałaś siebie psiknąć i znowu psikałaś mamy nogę, co? <laughs> Więc córcia codziennie przychodzi sobie rano na półkę z perfumami i wybiera takie, które jej najbardziej się podobają. Także dzisiaj padło na Chanel. Wczoraj było... A wczoraj co było? Gucci Bloom? Wczoraj Gucci był.
Ten.
Tak, wczoraj był Gucci. No dobra. Uff, dobra, kotku, patrz, mama prawie skończyła, a jeszcze bym trochę policzki podkreśliła.
Jak wiecie, ja do swoich policzków używam <laughs> bardzo kontrowersyjny odcień Maka, jest to taki intensywnie różowy, ale podpatrzyłam kiedyś u wizażysty gwiazd Mario od Kim Kardashian, on właśnie używał tego, tego różu i nadaje właśnie to twarzy takiej, wiecie, takiego rumienia, takiego naturalnego i wygląda to bardzo fajnie. Jak widzicie, w tle mam pełno rozwieszonych ciuchów, bo one tutaj czekają po wczorajszym video, nie zdążyłam tego sprzątnąć. Wczoraj na ostatnią chwilę nagrywałam, dogrywałam przebitki i robiłam film wieczorem, więc <laughs> muszę się jeszcze tym zająć, może dzisiaj wieczorem, jak trochę będzie chwila przerwy. I, i dobra, przejdźmy już do tych ust. Mam nową konturówkę, która... Mm, mam tutaj nową konturówkę w odcieniu Tulip i od tego również zaczynam. Wykonturuję sobie usta i ona jest w takim bardzo fajnym e, odcieniu zbliżonym do koloru ust, natomiast no troszeczkę lepszym. I jeśli chodzi o szminkę, mam tutaj dwa odcienie. Ta jest w odcieniu Willow, troszeczkę ciemniejsza, natomiast ja użyję tej, której wczoraj próbowałam na Instagramie, bo mi się ona strasznie spodobała. Jest to odcień Magnolia. Zobaczcie, nałożę właśnie teraz na usta, delikatnie wklepię. Jest to bardzo fajna i kremowa konsystencja i one też w ogóle cenowo wyglądają bardzo fajnie. Poza tym skład jest naturalny, składniki roślinne, które nawilżają i dbają, pielęgnują od razu usta. Naprawdę super. Nie? Pięknie wyglądasz. No i zobaczcie, makijaż ust gotowy, makijaż w ogóle gotowy. Niestety muszę się jeszcze ubrać i jakoś włosy ogarnąć i pokażę Wam, jak to wszystko będzie wyglądało. A my lecimy, będziemy grały w co? W Monopol?
Tak.
<laughs>
Life is a winding road. No telling where it
No i przegrałam. Ale tak to jest, kiedy dzieciaki już nauczą się grać. <laughs> Także zbieramy Monopol i lecimy jeszcze na ogród skorzystać z tej pięknej pogody, bo naprawdę jest cudnie. My idziemy na dwór, to to niech sobie posprząta. Hej, hej, jest kolejny dzień. Jak mogłyście widzieć, my od rana walczymy z nauczaniem domowym, bo jak się okazało, że przedszkola teraz również zaczęły wysyłać listę zadań, które rodzice muszą zrobić z dziećmi, więc my dzisiaj uczyliśmy się o wiośnie. No nie ukrywam, że nie było to łatwe i to było dość trudne nawet zadanie, bo jak wiecie, moje bliźniaki mają pięć i pół, no już niedługo prawie sześć lat, a ten najmłodszy ma trzy i pół i słuchajcie, naprawdę było mu ciężko wysiedzieć, wysłuchać i pomimo, że ta dwójka jakby była w stanie posłuchać, zająć się swoimi zajęciami, no to ten najmłodszy nam ewidentnie przeszkadzał Więc nie ukrywam, że na pewno to będzie nie lada wyzwanie dla mnie. No i przydadzą mi się jakieś pokłady po prostu cierpliwości, <laughs> bo jednak ten czwarty tydzień już mnie trochę wykańcza. Tym bardziej, że słuchajcie, dzisiaj to już w ogóle musiałam stanąć na rzęsach, żeby utrzymać dzieciaczki w ryzach, bo jak Wam mówiłam, u mnie mąż pracuje zdalnie z domu, natomiast dzisiaj prowadzi trzy konferencje, telekonferencje na przeszło sto osób, a ja muszę po prostu zrobić wszystko, żeby tych dzieci nie było słychać. Więc jest to nie lada wyzwanie. Nie było łatwo, ale wydaje mi się, że sprostałam zadaniu. Także teraz trochę czasu dla siebie, wymalowałam się, ubrałam się, żeby po prostu się do Was tutaj odezwać i żeby później się nie wstydzić tego, jak <laughs> wyglądam na tych filmach. I chciałam Wam pokazać między innymi tą szminkę, którą, którą wypróbowałam. To jest ta nowa odcień Willow. Połączyłam ją z błyszczykiem Hazelnut, ponieważ moja, moja uppline, moja Ada mi mówiła, że warto spróbować takiego połączenia, że ono jest przepiękne. I zobaczcie, teraz podejdziemy może do światła, w drugą stronę się odwrócę, to może będzie lepiej widać. Uh. Także szminka, słuchajcie, jestem naprawdę bardzo zadowolona z tych szminek, bo są bardzo kremowe, nie są taki, nie jest to taki mat, wiecie, który bardzo wysusza. No nie wiem, czy to jest lepsze światło, czy to nie było lepsze. Chyba jednak teraz lepiej widać. I już Wam pokazuję. To jest błyszczyk w odcieniu Hazelnut, czyli takim orzechowym. Słuchajcie, naprawdę fajnie nawilża i, i nie czujecie takiego, wiecie, sklejenia tych ust. Bardzo mi się spodobał. Dzisiaj rano również córcia go e, użyła, poprosiła, żebym, e, żebym jej nałożyła. I w ogóle słuchajcie, to jest takie urocze, bo ona po prostu codziennie przychodzi do tej mojej e, szafki, na której leżą perfumy i mówi: mamo, czy ja bym mogła się wypsikać perfumami? Ja mówię, że pewnie. No i tak codziennie sobie wybieramy, jakim ona zapachem dzisiaj się wyperfumuje. I teraz, <laughs> słuchajcie, perfumowałyśmy się rano, znaczy w sumie nie ja, tylko ona, tym Bottega Veneta, takie, nie wiem, co to jest za zapach, jak on się nazywa, ale jest to taka mała buteleczka i jest owiązana takim mm, skórzanym paseczkiem. Przepiękny zapach, kiedyś miałam obsesję na punkcie tego, tych perfum, natomiast teraz jest tu, jest to zupełna resztóweczka, także czuję, jak ten aromat się unosi i bardzo mi się on podoba. Ale dobra, jesteśmy przy yy, szminkach, więc to jest ten Hazelnut błyszczyk. To jest pierwszy mój błyszczyk z Arbonne. Na pewno przy następnym zamówieniu spróbuję jakiegoś jeszcze innego odcienia, bo, bo wydaje mi się, że naprawdę wygląda przepięknie. Yy, I w ogóle cieszę się, jak ten makijaż dzisiaj mój wyszedł, bo yy, tak jak Wam mówiłam, trochę sobie na, zamawiałam, to jest odcień Buff, który teraz używam. Bardzo ładnie i bardzo ładnie naturalny efekt taki dał. Yy, I mam nowy bronzer, bo jak widziałyście ten mój z paletki, <laughs> No dobra, pokażę Wam, jak on wygląda. Tada! <laughs> Już się kończy. E, więc zobaczyłam, że jest taki pojedynczy. Zamówiłam sobie i słuchajcie, też wygląda pięknie, naturalnie. E, ja przede wszystkim takim bronzerem to cieniuję i konturuję sobie twarz, więc zależy mi na tym, żeby nie było dużo drobinek w tych bronzerach. Także ten bronzer wygląda w ten sposób. Przepiękny. Także to nałożyłam. E, jako cieni to oczywiście również użyłam ten bronzer. Tusz, do którego w końcu się przekonałam, to jest Speak Voluminous Mascara i bardzo ładnie rzęsy wyglądają, pogrubione, wydłużone. Super, słuchajcie, jestem naprawdę ostatnio zachwycona tymi swoimi e, kosmetykami do makijażu. Dobra, i mam też szminki. Szmineczki dwie w odcieniu Willow, to jest ta, co mam dzisiaj na sobie. Zobaczcie, jak ona wygląda. W ten sposób, to jest ta Willow. No, super połączenie. A to jest ta, co miałam wczoraj, odcień Magnolia. Także bardzo fajne szminki. Jeżeli szukacie takich kremowych szminek w takich ładnych odcieniach, to zostawię Wam oczywiście linka do tych produktów w opisie filmu poniżej. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o mój makijaż. Założyłam swoją bluzkę z H M u od Joanny Ortiz. Naszyjnik jest również chyba z H M u. Naszyjnik też jest z H M u. Ja ostatnio w ogóle wszystko w H M kupuję, bo po prostu jakoś mi się spodobały te kolekcje. To fakt, leżą jakoś dobrze. No i też te projekty są takie jakoś ostatnio całkiem mi pasują. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o make-up. I co ja bym chciała powiedzieć? Aha, przyszedł, przyjechał kurier dzisiaj i dowiózł mi szczoteczkę dla Was w prezencie. Więc jeżeli chciałybyście otrzymać ode mnie i od firmy Deco szczoteczkę do mycia twarzy, to bardzo Was proszę, zostawcie komentarz poniżej filmu. Jaki chcecie to komentarz, niech będzie, tylko dajcie mi znać, że bierzecie udział w rozdaniu. Dodatkowym punktem będzie fakt, że śledzicie mnie na Instagramie i możecie również zostawić komentarz pod ostatnim zdjęciem. A trzeciego kwietnia ogłoszę na swoim kanale, tutaj na YouTubie, możliwe, że zrobię relację, ale również pod tym filmem wyłonię osobę, wyłonię jedną osobę, która otrzyma szczoteczkę ode mnie w prezencie. Przyszła tutaj szczoteczka dla Was, nieodpieczętowana, więc to na pewno powędruje do jednego z Was. Jak mogłyście widzieć na początku filmu, szczoteczka jest bardzo ładnie wykonana, ma dodatkowo złote detale, posiada ona dwa silniczki pracy, fajnie i dogłębnie oczyszcza skórę, możecie stosować codziennie, bez ryzyka, że coś się Wam stanie. Także ja serdecznie polecam tą szczoteczkę.
Bo używam od kilku tygodni i uważam, że się sprawdza bardzo fajnie. Również dla moich widzów teraz przez trzy dni będziecie mogły kupić tą szczoteczkę ze zniżką. Wszelkie informacje oczywiście zostawię Wam w opisie filmu poniżej. Pamiętajcie, że zamawiacie tą szczoteczkę z AliExpress, ale ona jest wysyłana do Was z Polski. Takie dostałam informacje, więc dla zainteresowanych zachęcam Was do kliknięcia w link, żebyście mogły poczytać więcej na temat tej szczoteczki. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, zdrowo przede wszystkim. Uściski dla Was, buziaki. Pa, pa.